Drugi odcinek naszego cyklu Potrzebujecie grzeszniku. Namaszczony. Poprzedni odcinek zakończy, zakończyliśmy lekturą y, opisu, jak Dawid został wybrany. Spośród y, synów Jessego, najmłodszy, zostawiony w ogóle przy owcach y, na polu. Samuel, wsłuchany w głos Ducha Świętego, mówi do ojca, do Jessego, żeby go przyprowadził. Kiedy przyprowadzono Dawida, mimo że był najmłodszy, mimo że nie spełniał warunków do tego, żeby być królem, Samuel usłyszał, jak Pan mówi do niego: wstań, namaść go, to ten. I kończy się ten opis pięknym trzynastym wersetem. Pierwsza Księga Samuela, rozdział szesnasty, werset trzynasty. Wziął więc Samuel róg z oliwą i namaścił go pośrodku jego braci. Począwszy od tego dnia, Duch Pański opanował Dawida. Samuel zaś udał się z powrotem do Rama. Przepiękny gest, bardzo wymowny, gest namaszczenia, znak namaszczenia i to bardzo obfity. Słuchajcie, ja nie wiem ile to, nie sprawdzałem, przepraszam was, ile mieści się w rogu oliwy. Tak, Może litr, może pół litra, ale sporo, nie kropelka. Jak sobie wyobrażam tę scenę, kiedy Samuel bierze, podchodzi i na głowę Dawida wylewa cały róg oliwy. Ona spływa na głowę, na brodę, na całe ciało, na szaty. Obfite namaszczenie, obfity znak, ale również i obfite namaszczenie, którego Bóg w tym momencie udzielił Dawidowi. I słyszymy to w tym lakonicznym stwierdzeniu, ale jakże głębokim. Od tego dnia Duch Pański opanował Dawida. Do tego zwrotu ja jeszcze wrócę. Natomiast chciałbym, byśmy teraz krótko, chciałbym powiedzieć o namaszczeniu w Biblii, szczególnie w Starym Testamencie, ale też i w życiu, w życiu Chrystusa. Namaszczenie w Starym Testamencie występuje w trzech, trzech znaczeniach, w trzech kontekstach. Po pierwsze, to jest znak radości, ale także znak szacunku. Na przykład namaszczano gości, kiedy, kiedy przychodzili w, odwie- w odwiedziny, kiedy gospodarz namaszczał gościa olejkiem, to oznaczało: bardzo cię szanuję, szanuję cię, gościu mój. Ale też znak radości. Kiedy cieszono się, kiedy świętowano, namaszczano się olejkiem, najczęściej aromatycznym, pachnącym. To jest pierwsze znaczenie, znak radości i szacunku. Drugie znaczenie namaszczenia, kiedy było używane, to był znak używany przy leczeniu chorych i opętanych. Widzimy to i w Starym, i w Nowym Testamencie. Tu przywołam tylko ten moment, kiedy to ewangelista Marek zanotował, kiedy Jezus wysyłał apostołów, by szli, głosili Ewangelię i uzdrawiali. Czytamy u Marka, że oni poszli, namaszczali chorych olejem i uzdrawiali, a także wielu opętanych było uwalnianych od złych duchów. I w Starym, i w Nowym Testamencie namaszczenie jest znakiem leczenia yy, chorych i opętanych.
I trzeci, trzecie znaczenie namaszczenia, ono występuje najczęściej w Biblii, w Starym Testamencie, ale też i w Nowym. Namaszczenie jako konsekracja. Konsekracja, wyraz pochodzenia łacińskiego, consecrare, oznacza wyłączyć coś i przeznaczyć wyłącznie do służby Bogu. Kiedy mówimy o osobach konsekrowanych, to oznacza, że te osoby zostały wyłączone ze zwykłego życia i przeznaczone na wyłączną służbę Bogu. Kiedy mówimy, że budynek kościoła jest konsekrowany, to oznacza, że on został wyłączony ze świeckiego użytku. Gdybyśmy wynieśli ławki, urządzili tutaj dyskotekę, wówczas doszłoby do profanacji, do zbezczeszczenia czegoś, co zostało konsekrowane, czyli poświęcone wyłącznie Bogu. Konsekracja oznacza poświęcenie czegoś lub kogoś wyłącznie dla Boga. I właśnie w takim znaczeniu występuje namaszczenie w Biblii. Namaszczenie, czyli konsekracja. Co było konsekrowane, co było namaszczane i kto był namaszczany? Szczególnie w Starym Testamencie to pięknie widać. Po pierwsze, niektóre przedmioty kultu, jak na przykład ołtarze, były konsekrowane przez namaszczenie. W Księdze Wyjścia widzimy takie opisy, w Księdze Kapłańskiej, kiedy Bóg daje przepisy o namaszczeniu Mojżeszowi. I w momencie, kiedy właśnie ołtarz namaszczano oliwą, to oznaczało dla Izraelitów, że ten przedmiot staje się święty w stopniu najwyższym. Święty w stopniu najwyższym. Konsekrowany ołtarz, czyli oddany Bogu, niemalże był traktowany jak sam Bóg. Jest taka piękna scena, kiedy jeden z bohaterów biblijnych, bojąc się, że zostanie zabity za swoje tam niegodziwości, wbiega do świątyni, chwyta się ołtarza. I nie można go zabić, bo trzyma się ołtarza, a więc chwycił się Boga. Pokazuję ten przykład tylko po to, byśmy rozumieli, że tak, takie, tak głębokie znaczenie miało namaszczenie właśnie dla, dla Izraelitów. Przedmioty kultu, zwłaszcza ołtarze. Po drugie, namaszczono osoby. I tu spotkamy w Starym Testamencie właśnie namaszczenie kapłanów. To szczególnie to zaczęło się w czasach Mojżesza. Najpierw Jahwe rozkazał Mojżeszowi namaścić swego brata Aarona, później synów Aarona. I nawet kiedy już potem te, te rody kapłańskie się rozszerzyły, to nawet inni kapłani, kiedy byli namaszczani w Izraelu, byli nazywani synami Aarona. Namaszczani byli również prorocy, ale ciekawa rzecz, mówiono o namaszczeniu prorockim, ale prorocy nie byli namaszczani olejem. Używa się tego zwrotu, namaszczenie prorockie, prorok namaszczony, ale nie był tam używany olej. I tu chciałbym, byśmy się chwilę zatrzymali, byśmy zobaczyli, jak to namaszczenie przychodzi w nieraz dziwny sposób. I chcę tu przywołać historię proroka Eliasza, który namaszcza na swego następcę Elizeusza. Eliaszowi Bóg kazał wyraźnie namaścić Elizeusza. Znajdujemy to w pierwszej Księdze Królewskiej w rozdziale dziewiętnastym, wierszu szesnastym.
Kiedy Bóg mówi: Elizeusza, syna Szafata z Abel-Mechola, namaścisz na proroka po tobie. I kilka wersetów dalej, w wersecie dziewiętnastym czytamy, co zrobił Eliasz. Eliasz stamtąd poszedł i odnalazł Elizeusza, syna Szafata, orzącego. Dwanaście par wołów przed nim, a on przy dwunastej. Wtedy Eliasz, podszedłszy do niego, zarzucił na niego swój płaszcz. Bardzo ciekawy gest. Eliasz zarzuca płaszcz na Elizeusza i w momencie dokonania tego gestu na Elizeuszu spoczywa Duch Pański i przychodzi namaszczenie prorockie. Kiedy to widać? Widać już po wzięciu Eliasza do nieba. Tutaj przeniesiemy się do drugiej Księgi Królewskiej. W rozdziale drugim Eliasz jest wzięty na ognistym rydwanie do nieba. Z rydwanu spada płaszcz Eliasza. Elizeusz ten płaszcz ubiera. I y, ponieważ Eliasz dokonał takiego cudu jak rozdzielenie wód Jordanu, Elizeusz myśli sobie, no skoro mam namaszczenie po moim mentorze, po Eliaszu, no to teraz do roboty. Czytamy w Księdze Królewskiej w wersetach czternastym, piętnastym. I wziął płaszcz Eliasza, który spadł z góry od niego, uderzył w wody, lecz one się nie rozdzieliły. Wtedy rzekł, gdzie jest Pan Bóg Eliasza? I uderzył w wody, a one rozdzieliły się w obydwie strony, Elizeusz zaś przeszedł środkiem. Uczniowie proroków, którzy byli w Jerychu, ujrzeli go sprzeciwka i oświadczyli: Duch Eliasza spoczął na Elizeuszu. Wyszli zatem naprzeciw niego i oddali mu pokłon do ziemi. Dlaczego wam to cytuję? Po to, byśmy zobaczyli wszyscy razem bardzo ważny szczegół. Kiedy jest namaszczenie, to to widać. Kiedy jest namaszczenie, objawia się moc Boga. Eliasz nie, Elizeusz, przepraszam, nie musiał chodzić i obwieszczać: jestem namaszczony po moim poprzedniku, jestem namaszczony, halo, czemu mnie nie słuchasz, ja jestem namaszczony. Oddawajcie mi pokłon, bo ja jestem namaszczony. Nie musiał się o to upominać. Objawiła się Boża moc. Elizeusz uderzył płaszczem w wodę i Boża moc rozdzieliła wody rzeki. On przeszedł środkiem. Kiedy inni to zobaczyli, powiedzieli: Duch Eliasza spoczął na Elizeuszu. A w Eliaszu działał duch Jahwe. Tu jest Bóg. Tu objawia się moc Boga. I bardzo podobna rzecz. Objawienie się, podobna rzecz, przepraszam za ten zwrot, yy, bardzo podobnie dzieje się w życiu Dawida. Od tego momentu, yy, kiedy Samuel wylał na niego róg z oliwą, w życiu tego młodego człowieka, który był lekceważony przez ojca, lekceważony przez braci, który według nich nie nadawał się na króla, Zaczyna objawiać się moc Boga. Dla tych, którzy nie znacie historii Dawida, to nie było tak, będziemy to poznawać w kolejnych odcinkach, to nie było tak, że skoro prorok wylał cały róg oliwy, od tej pory wsadzono Dawida na rydwan, prosto do Jerozolimy, do pałacu, to jest teraz król. Nie, to się nie dokonało w ten sposób. Ale to, że Dawid doszedł aż do tronu, dokonało się dlatego, że krok za krokiem objawiała się w jego życiu, w jego czynach moc Boga. Będziemy to śledzić w kolejnych odcinkach. Dawid uczył się współpracować z tą łaską, która przyszła przez to namaszczenie. To jest bardzo ważne, o tym też dzisiaj wspomnę, o współpracy z namaszczeniem. I ta, ta współpraca, do, wierna współpraca Dawida, o tak, tego słowa mi brakowało. Wierność Dawida we współpracy z namaszczeniem sprawiła, że pokonał wszystkie trudności. I już zaraz po tym, po tym wersecie trzynastym, kiedy czytamy, że od tej chwili Duch Pański opanował Dawida, mamy pierwszy opis, kiedy objawia się ta moc w bardzo ciekawym zdarzeniu. Tutaj warto wspomnieć, ponieważ będzie taki nam się bohater pojawiał, panujący obecnie w Izraelu król, czyli Saul. Saul również namaszczony przez proroka Samuela. Saul, który również był pełen Ducha Pańskiego, ze względu na nieposłuszeństwo temu, co Bóg do niego mówił, utracił namaszczenie. Utracił namaszczenie i czytamy w kolejnych wersetach, od wersetu czternastego, pozwólcie, że przeczytam wam dłuższy fragment. Saula natomiast opuścił Duch Pański, a opętał go duch zły, zesłany przez Pana. Odezwali się do Saula jego słudzy: oto dręczy cię duch zły, zesłany przez Boga. Daj więc polecenie, Panie nasz, aby słudzy twoi, którzy są przy tobie, poszukali człowieka dobrze grającego na cytrze. Gdy będzie cię męczył zły duch zesłany przez Boga, zagra ci i będzie ci lepiej. Saul odrzekł sługom: dobrze, wyszukajcie mi człowieka, który by dobrze grał i przyprowadźcie go do mnie. Na to odezwał się jeden z dworzan: właśnie widziałem syna Jessego Betlejemity, który dobrze gra. Jest to dzielny wojownik, wyćwiczony w walce, wyrażający się mądrze, mężczyzna piękny, a Pan jest z nim. Saul wyprawił posłańców do Jessego, by powiedzieli: przyślij mi twego syna Dawida, który jest przy owcach. Jesse wziął pięć chlebów, bukłak wina oraz jednego koziołka i przez swego syna Dawida posłał to Saulowi. Dawid przybył do Saula i przebywał z nim. Saul pokochał go bardzo. Dawid stał się jego giermkiem. Kazał więc Saul powiedzieć przez posłańców Jessemu: chciałbym zatrzymać u siebie Dawida, gdyż mi się spodobał. I uwaga, werset dwudziesty trzeci, który kończy tę historię.
A kiedy zły duch, zesłany przez Boga, napadał na Saula, brał Dawid cytrę i grał. Wtedy Saul doznawał ulgi, czuł się lepiej, a zły duch odstępował od niego. Coś pięknego. Nie trzeba było szukać egzorcysty. Nie trzeba było specjalnych modlitw o uwolnienie. Nie trzeba było otaczać się świętymi przedmiotami. Wystarczył namaszczony człowiek i przez niego objawiła się moc Boża. Prosta czynność. Brał Dawid cytrę i grał. Wtedy Saul doznawał ulgi, czuł się lepiej, a zły duch odstępował od niego. Wielka mądrość płynie z tego wersetu, która pokazuje, jak ważnym jest, by chodzić w namaszczeniu, by Boża moc objawiała się przez człowieka. I uwaga, myślę, zobaczymy to teraz w kolejnych fragmentach biblijnych, namaszczenie nie jest dla wybranych. Chcę to pokazać najpierw w tej figurze, którą, którą jest Dawid. Dawid jest figurą Jezusa. Spójrzmy najpierw na Jezusa, a potem zobaczmy, co Słowo Boże mówi o namaszczeniu chrześcijan, czyli o namaszczeniu moim i twoim. Jezus. Jest piękne zdanie świętego Piotra, które wypowiada w domu Korneliusza, w domu rzymskiego żołnierza, który nie zna może do końca tego, co się działo z Jezusem, kiedy był na ziemi. Kiedy tam w domu Korneliusza rzymskiemu żołnierzowi, jego domownikom, jego sługom i innym żołnierzom Piotr opowiada o Jezusie, używa takiego zdania. Dzieje apostolskie, rozdział dziesiąty, werset trzydziesty ósmy. Znacie sprawę Jezusa z Nazaretu, którego Bóg namaścił Duchem Świętym i mocą, dlatego że Bóg był z nim. Przeszedł on dobrze czyniąc i uzdrawiając wszystkich, którzy byli pod władzą diabła. Jedno zdanie, a jakże syntetyczne i głębokie. Jezus, którego Bóg namaścił Duchem Świętym i mocą. I święty Piotr w tym krótkim zdaniu podaje, ta moc się objawiała. To było widać, kiedy Jezus przechodził przez wioski i miasta. Co się działo? Uzdrawiał wszystkich i uwalniał tych, którzy byli pod władzą diabła. I my wszyscy, patrząc teraz najpierw na Dawida, potem na Jezusa, teraz zobaczmy na nas, czyli na chrześcijan. Od pierwszych wieków, od momentu, kiedy powstał Kościół, chrześcijanie doświadczali tego, że są włączeni w namaszczenie Chrystusa. Święty Paweł używa takiego zwrotu, że jesteśmy wszczepieni w Chrystusa. Skoro wszczepieni w Niego, mówiąc tak obrazowo, też tym obrazem świętego Pawła, skoro Chrystus jest głową, a my Jego ciałem. Skoro Bóg Ojciec wziął i wylał róg z oliwą na głowę Jezusa, to ta oliwa spływa również na ciało.
Na Jezusa i na Kościół spływa namaszczenie Jezusa. Święty Paweł, drugi list do Koryntian, rozdział pierwszy, wersety dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa. Tym zaś, który umacnia nas wespół z wami w Chrystusie, który nas namaścił, jest Bóg. On też wycisnął na nas pieczęć i zostawił zadatek ducha w sercach naszych. Namaścił nas Bóg i wycisnął na nas pieczęć. Zwróćcie uwagę, święty Paweł mówi, wespół z Chrystusem. Jesteśmy z Jezusem połączeni, mamy udział w Jego namaszczeniu. A święty Jan w swoim liście napisze, pierwszy list świętego Jana, rozdział drugi, werset dwudziesty. Wy natomiast macie namaszczenie od świętego i wszyscy jesteście napełnieni wiedzą. I uwaga teraz. Pewnie ci z was, którzy trochę się orientują w teologii, mogą sobie pomyśleć, no tak, no przecież mamy namaszczenie w sakramencie. W sakramencie chrztu następuje namaszczenie krzyżmem, w sakramencie bierzmowania tym bardziej biskup namaszcza świętym olejem. Te fragmenty, o których mówi święty Paweł i święty Jan, te słowa, one nie oznaczają obrzędu sakramentalnego. Tu nie chodzi o sakrament w tych wersetach, ale chodzi o duchowy udział w namaszczeniu prorockim Jezusa, o duchowe namaszczenie przez wiarę. Jeden z pisarzy yy, wczesnochrześcijańskich, Klemens Aleksandryjski, włożył w usta Chrystusa takie słowa, skierowane do pogan, słowa zachęty i obietnicy. Namaszczę was balsamem wiary. To jest tylko jeden z cytatów pisarzy wczesnochrześcijańskich, ale możemy znaleźć już u początków Kościoła te, to przekonanie, że oprócz namaszczenia sakramentalnego przychodzi też namaszczenie duchowe. Zaznaczam to tak, że to jest od pierwszych wieków, żeby nie myśleć, że jest to jakaś teraz właśnie protestantyzacja czy pentakostalizacja, że to protestanci głoszą taką prawdę właśnie, że trzeba tutaj być namaszczonym. Nie, to jest sedno naszego bycia chrześcijaninem. Wszczepienie w Chrystusa oznacza również udział w Jego namaszczeniu. I co to znaczy? Oznacza to to, że tak jak Chrystus przeszedł przez ziemię, dobrze czyniąc i uzdrawiając wszystkich i uwalniając tych, którzy byli pod władzą diabła, również i ty jesteś do tego zaproszony. Również i ty jesteś zaproszony, by mieć w sobie namaszczenie, Bożą obecność, Bożą moc i nie tylko świadomość, mam namaszczenie. Skoro w życiu proroków to się objawiało, w życiu Dawida to się objawiało, w życiu chrześcijan pierwszych wieków to się objawiało, to znaczy, że również dzisiaj Bóg bardzo pragnie, żeby to objawiało się również i w tobie.
Jezus mówi do ciebie: chcę, byś miał udział w moim namaszczeniu, by objawiała się w tobie Boża moc. Jezus mówi: potrzebuję ciebie, grzeszniku. Tak jak przed wiekami potrzebowałem Dawida, dzisiaj potrzebuję ciebie. Jesteś zaproszony do współpracy z łaską. To jest przepiękne zaproszenie. Przepiękne zaproszenie. I tak jak wam wspomniałem, wróćmy do tego zwrotu, że Duch Pański opanował Dawida. Pierwsza Księga Samuela, raz jeszcze, rozdział szesnasty, werset trzynasty. Popatrzmy na te słowa. Począwszy od tego dnia, Duch Pański opanował Dawida. Jest tu użyte ciekawe hebrajskie słowo. W niektórych przykładach mamy, że od tego dnia Duch Pański przyszedł do Dawida, tu mamy opanował. Tymczasem hebrajskie słowo tutaj użyte ma następujące znaczenia. To, co mamy przetłumaczone jako opanował. Robić postępy, prosperować, odnosić sukcesy, być opłacalnym, zarabiać i przyczyniać się do pomyślnego rozwoju. Pozwólcie, że trzy z tych znaczeń włożę w, tą, w ten cytat. Brzmiałyby to zdanie wtedy w ten sposób. Począwszy od tego dnia, Duch Pański robił postępy w Dawidzie. Brzmi inaczej, prawda? Albo począwszy od tego dnia, Duch Pański odnosił sukcesy w Dawidzie. I jeszcze jedno. Począwszy od tego dnia, Duch Pański przyczyniał się do pomyślnego rozwoju w Dawidzie. Zobaczcie, wszystkie te znaczenia pokazują na progres, na pewien proces. Tu nie chodzi tylko o to, przyjąłem namaszczenie, skończyła się niedzielna msza święta, idę do domu, od jutra przez cały tydzień do soboty, do przyszłej niedzieli, nikt w pracy, nikt w domu nie pozna, że jestem chrześcijaninem. Bo jestem namaszczony, ale tylko przez godzinę w kościele, kiedy jestem na Eucharystii. Nie. Wciąż każdego dnia, każdej godziny Duch Pański chce w tobie działać, skoro przyjęliśmy Jego namaszczenie przez wiarę, oddając się Chrystusowi. Duch Święty również w tobie chce robić postępy. Duch Święty również w tobie chce odnosić sukcesy. Duch Święty chce w tobie dobrze prosperować. Duch Święty chce przyczyniać się do twojego pomyślnego rozwoju i do rozwoju dzieła, do którego ty jesteś przeznaczony. To właśnie znaczy to zdanie. To właśnie znaczyło to zdanie dla Dawida i zobaczymy w jego historii. Zachęcam was już do, teraz do kolejnych odcinków, do kolejnych odcinków zapraszam, bo zobaczymy, jak się to rozwijało, jak ta historia się rozwija.
Bóg dzisiaj potrzebuje ciebie bardzo. W tych czasach, w których żyjemy, Bóg potrzebuje ciebie, grzeszniku. I może nie potrzebuje cię do tych zadań, jak potrzebował Dawida, czyli do namaszczonej muzyki i do bycia przywódcą, do bycia królem i pasterzem. Każdy z nas ma wyznaczone przez, przez Boga inne zadanie, inną misję. I nawet jeśli nie jesteś dzisiaj powołany do zespołu muzycznego, który będzie wznosił pieśni chwały ku Bogu, nawet jeśli nie jesteś powołany do tego, by być liderem jakiejś wspólnoty czy słynnym ewangelizatorem, to każdy z nas, jestem o tym przekonany, ma swoje szczególne zadanie i w tym zadaniu, które jest dla ciebie, chce objawiać się namaszczenie Boże. Chce objawiać się Boże namaszczenie. Jesteś Bogu bardzo potrzebny. To tyle w dzisiejszym odcinku. Ciąg dalszy nastąpi. Każdy z odcinków będziemy kończyć zadaniami. I zadanie na dzisiaj. Pierwsze do przemyślenia, do zastanowienia, do zapisania sobie. Czy już odkryłeś, jakie zadanie, jaką misję i jaki dar ma dla ciebie Bóg? Jeżeli nie, pytaj o to Boga. Co masz dla mnie? Po drugie, czy pragniesz, by przez ciebie objawiała się moc Boża? Bóg będzie czekał na twoją zgodę. Bóg się pyta, kogo mam posłać? Kto by nam poszedł? Bóg nie zmusi cię na siłę, byś Mu służył. Bóg nie zmusi cię na siłę, by przez ciebie objawiała się Jego moc. Tu musi być wyraźna twoja zgoda. Czy pragniesz i czy zgadzasz się na to, by przez ciebie objawiała się moc Boża? I zadanie trzecie, modlitewne. W modlitwie proś Pana, by pokazywał ci twoje szczególne zadanie, zadania, misje i by namaszczał cię do tej posługi. I by to namaszczanie objawiało się tak, że to będzie widać. Dziękujemy Ci, Jezu, że mamy udział w Twoim namaszczeniu. I ja dzisiaj Ci mówię w imieniu moich sióstr i braci. Zgadzam się. Zgadzam się na to, byś mnie używał i zgadzam się na to, byś mnie namaszczał. I w tym namaszczeniu chcę wzrastać. Amen.